Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim uczestnikom, bez wyjątku, którzy brali udział w naszej akcji.
To zaangażowanie, to wielkie zaangażowanie w tą akcję jest naprawdę godne do naśladowania. Możecie być z siebie dumni. Bardzo Wam za to dziękuję, bardzo Wam za to dziękuję, za to właśnie zaangażowanie w tak piękną i wspaniałą akcję i w tak piękny i wspaniały, szczytny cel. Dziękuję również zarządowi Rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża, że są organizatorami tak pięknej akcji. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Brawa dla Was.
Kolejna edycja w tym roku została podsumowana. Wszyscy, którzy brali udział w naszej akcji, czyli 49 podmiotów, zebrało ogółem 16 073 zł. Jest to kwota, która wystarczająco pokrywa zapotrzebowanie na to, ażeby wysłać 20 dzieci na letni wypoczynek do Sulejowa. Są to dzieci właściwie typowane przez pedagogów szkolnych z tych rodzin, gdzie rzeczywiście rodzice nie mogą, nie są w stanie finansowo podołać, ażeby wysłać dzieciaki na kolonię. Jest tylko 20 uczniów wytypowanych z naszego rejonu, ponieważ ogólnie nasza kolonia z całego województwa liczy 70 osób. Więcej nie możemy wysyłać, ponieważ musielibyśmy uczestniczyć w przetargu publicznym, a na to nie stać nas, ponieważ w przetargach te kwoty za udział jednego uczestnika na koloniach są dużo wyższe. My bierzemy z wolnej ręki kolonię, sprawdzony ośrodek w Sulejowie. Dzieciaki tam pięknie wypoczywają, ponieważ jest to ośrodek usytuowany w lesie, z kompleksem obiektów sportowych, basenem kąpielowym. Także każde dziecko, które uczestniczy tam, nie nudzi się, ponieważ oprócz zajęć sportowych mają również zajęcia rekreacyjne, jak również z wiedzy o Czerwonym Krzyżu, z pierwszej pomocy. Także ci wszyscy, którzy przebywają na naszych koloniach, wracają zadowoleni, uśmiechnięci, z chęcią powtórnego pobytu na tych koloniach. Chciałem podziękować bardzo serdecznie nie tylko uczniom za udział w naszej akcji, ale również rodzicom, ponieważ to rodzice wspierali finansowo dzieciaków czy młodzież. Także tutaj i przedszkole wyróżniło się, i starsze szkoły. Także chciałem wszystkim ogólnie podziękować.
Dziękujemy i liczymy na to, że w przyszłym roku, kiedy będziemy organizowali podobną gorączkę złota, również więcej jeszcze niż w tym roku podmiotów włączy się do naszej akcji i będziemy mogli zapewnić wypoczynek większej ilości dzieci. Ci wszyscy w szkołach przeważnie wrzucają dzieciaczki. My musimy to wszystko podsumować, do worków powsypywać, wywieźć do banku w Strzelcach Opolskich, bo tylko w Strzelcach Opolskich bank ma liczarki tak zwane, które może nam sumować. Ogółem wagowo było gdzieś tego tonę 300, tonę 400. Te 16 tysięcy to tak wagowo. Wywieźliśmy już 40 worków, jeszcze 20 kilka czeka na wywiezienie do banku. Także jest to naprawdę ciężka praca, ale satysfakcja jest ogromna, jak widzimy, że dzieciaki czy wypoczywające tam na koloniach sprawdzamy, czy też wtedy, kiedy wracają z kolonii uśmiechnięci, zadowoleni, wtedy daje to nam satysfakcję i mobilizację do kontynuowania akcji w przyszłym roku. Tą akcję kontynuujemy tylko od 1 marca do któregoś tam czerwca, czyli 15, 17, w zależności od potrzeb tutaj Urzędu Miasta, kiedy możemy skorzystać z sali, kiedy będzie podsumowanie tej naszej akcji. Praktycznie to tylko 3 miesiące, ale młodzież w szkołach może zbierać już od początku roku i my później to systematycznie odprowadzamy, także jeżeli tylko wśród opiekunów szkolnych kół, czy też osób indywidualnych są osoby, które chciałyby uczestniczyć w naszej akcji, bardzo serdecznie zapraszamy. Również prosimy zakłady pracy o wsparcie finansowe. Nie musi to być duża kwota. Wystarczy 100-200 zł, a summa summarum może to uczynić wielkie, wielkie pieniądze.
Przypomnijmy adres, gdzie mogą się kontaktować.
Zarząd Oddziału Rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Kędzierzynie-Koźlu na Reja 2A, to jest budynek dawniejszy hotelu Piast, tam Pomoc Społeczna, Polski Czerwony Krzyż, te organizacje pozarządowe mieszczą się. W godzinach od 8 do 15. Telefon 483 44 58.